Tutaj Marian Kozełka z klubu wysokogórskiego w Węchaczowie. Chciałbym Państwu zaprezentować węzeł podwójny zderzakowy. Zaciągamy. Bierzemy odpowiedni kawałek liny, robimy koło wokół repa. Przechodzimy na następną, jak można powiedzieć, wewnętrzną stronę. Przekładamy środkiem. O, pięknie, cudownie. I wychodzi nam coś takiego. Z takim X jakby z tyłu. Aby nam dobry wyszedł zderzakowy, nie? W morderza, negarapią. Trzeba zrobić z drugiej strony to samo. Teraz przekręcamy raz, drugi i drogie nyguski, murzynki i różne ładne dziewczynki przekładamy znowu na dole. Pięknie zaciągamy. Węzeł ten jest teraz pięknie ukończony. Co jeszcze lepsze, można z niego zrobić stringi i podarować dziewczynie. Dziękuję Państwu za transmisję.